W dniu dzisiejszym Państwowa Straż Pożarna w Dzierżoniowie dostała zgłoszenie o pożarze dachu budynku wielorodzinnego oraz przewodu kominnego w miejscowości Piława Górna, Plac Powstańców Śląskich. Na miejsce zostały zadysponowane trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz zastępy Ochotniczej Straży Pożarnej z Piławy Górnej, Przyrzczyna Zdrój oraz Bielawy. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że doszło do zapalenia się niewielkiej ilości zgorzeli w przewodzie dymowym. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, ugaszenie tego przewodu dymowego. Na miejscu jest zarządca budynku, któremu przekażemy komin do nadzorowania. W dniu dzisiejszym na miejsce przybędzie kominiarz, który sprawdzi stan techniczny przewodu dymowego. No i na tym działania nasze będą zakończone. Na miejscu, na placu Powstańców Śląskich powstały niewielkie utrudnienia w ruchu pojazdów samochodowych.